Aby zrozumieć Garfielda, musimy zrozumieć człowieka, który go stworzył. Jim Davis urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w Marion w stanie Indiana. Dorastał na farmie, gdzie jego rodzina hodowała krowy oraz koty. Dużo kotów. Paradoks polegał na tym, że Jim miał astmę, więc większość czasu spędzał w domu rysując. Ale Davis nie był typem artysty cierpiącego za miliony. W latach siedemdziesiątych pracował w agencji reklamowej i jako asystent rysownika Toma Ryana, twórcy komiksu Tumbleweeds. Nauczył się tam jednego. Komiks to biznes. W połowie lat siedemdziesiątych Davis stworzył swoje dzieło, Norm Nut. Humor był tam ostry, a żarty inteligentne, ale przez pięć lat niezbyt przebił się do większej świadomości. W końcu jeden z redaktorów powiedział mu brutalną prawdę, która zmieniła wszystko. Twoje żarty są świetne, ale nikt nie utożsamia się z robakami. Davis zabił więc Norma i usiadł do analizy rynku. To znaczy zabił go dosłownie, bo w ostatnim wydaniu wielka stopa zmiażdżyła komara. Zrobił to, co zrobiłby dobry marketingowiec. Spojrzał na ówczesne hity. Królowały psy w postaci Snoopy'ego czy Marmaduke'a. Psów było mnóstwo, ale kotów? Żadnego w mainstreamie. A przecież właściciele kotów to specyficzna, ogromna grupa, która nie miała swojej reprezentacji. Davis uznał, że jeśli stworzy kota, który będzie zachowywał się jak człowiek, czyli będzie spał, jadł i narzekał, wygra wszystko. Jako wzór posłużył mu jego dziadek James A. Garfield Davis, jak wspominał twórca. Mój dziadek był wielkim, gderliwym, zrzędliwym mężczyzną o miękkim sercu. I tak dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego Garfield zadebiutował w czterdziestu jeden amerykańskich gazetach. Początkowo wyglądał okropnie. Był bezkształtną, pomarańczową plamą z małymi, lisimi oczami. Chodził na czterech łapach. Co ciekawe, to Charles Schulz, twórca Snoopy'ego, doradzał w pewnych kwestiach Davisowi. Twórca się posłuchał, a więc Garfield wstał, zaczął pić kawę i stał się cynikiem. Ale geniusz Davisa objawił się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. Założył firmę Paws Incorporated, czyli Paws Incorporated. W przeciwieństwie do innych twórców, którzy oddawali prawa korporacjom, Davis trzymał rękę na wszystkim. Od początku projektował gagi tak, by dobrze wyglądały na kubkach. Unikał polityki i bieżących wydarzeń w komiksach, żeby żarty były uniwersalne i sprzedawalne w każdym kraju po wsze czasy. To była maszyna zaprojektowana do zarabiania i ta maszyna potrzebowała paliwa w postaci telewizji. Zanim przejdziemy do ekranizacji, musimy zrozumieć, o czym w ogóle jest ten komiks, bo wbrew pozorom to nie jest zbiór losowych gagów. Jim Davis stworzył specyficzny mikrokosmos z żelaznymi zasadami. Akcja dzieje się na przedmieściach. Jest to świat pozbawiony ciągłości fabularnej. Postacie nie starzeją się, pory roku się zmieniają, ale status quo zawsze wraca do punktu wyjścia. Fabuła opiera się na świętej rutynie. Spanie, jedzenie, dręczenie Johna i znów spanie. To był sitcom w komiksie. Garfield, urodzony w kuchni włoskiej restauracji, ma małe Stąd jego genetyczna obsesja na punkcie lasagne. Jest cynikiem i egocentrykiem. Jego największym wrogiem nie są psy, ale poniedziałki, czyli symbol powrotu do rzeczywistości, mimo że nie pracuje. Oraz no klasycznie waga łazienkowa, która w jego wyobraźni rzuca w niego obelgami. John Arbuckle, właściciel i alter ego Davisa. W komiksach przez dekady był przedstawiany jako społeczny nieudacznik. Ubierał się fatalnie, nie miał dziewczyny i prowadził smutne monologi do kota, który mu nie odpowiadał werbalnie. Bo pamiętajcie, Garfield myśli, a nie mówi na głos. John go nie słyszy, tylko się domyśla. Odie, pies rasy Beagle, choć rysowany dość umownie. W uniwersum pełni funkcję worka treningowego. Jest niemową i w przeciwieństwie do Garfielda jest głupi, ale bezgranicznie szczęśliwy. Nermal, najsłodszy kotek na świecie. Często podrzucany przez rodziców Johna. Jest mały, szary oraz uroczy. Jego rola w fabule to przypominanie Garfieldowi, że jest stary i brzydki. Stały gag to pakowanie Nermala do paczki i wysyłanie go pocztą. Liz Wilson, weterynarz. Przez blisko trzydzieści lat odrzucała zaloty Johna, będąc głosem rozsądku. Ale tu ciekawostka, w dwa tysiące szóstym w komiksie w końcu oficjalnie zostali parą, co było szokiem dla fanów. I to na tych fundamentach zbudowano całe imperium telewizyjne. Zanim Garfield dostał własny serial, podbił telewizję serią dwunastu filmów krótkometrażowych. Były to T V Specials. Emitowane w prime time na C B S zdefiniowały postać Garfielda dzięki aktorowi głosowemu Lorenzo Musicowi. Jego zblazowany, niski, senny ton to do dziś niedościgniony wzór. Te filmy to nie były zapchaj dziury, to były małe dzieła sztuki, często nagradzane Emmy. Przeanalizujemy je wszystkie, bo to one zbudowały legendę. Here Comes Garfield, pierwsze wejście na ekran. Oglądalność podobno kilka do kilkunastu milionów widzów. Fabuła jest prosta, ale chwytała. Odie przez głupotę Garfielda trafia do schroniska i czeka go uśpienie. Garfield włamuje się do placówki, by go uratować. To był szok dla widzów. Zobaczyli, że ten cyniczny, samolubny kot potrafi zaryzykować życie dla psa, którego rzekomo nienawidzi. Garfield on the Town, nagrodzony Emmy. Garfield wypada z samochodu w drodze do weterynarza i gubi się w mrocznych zaułkach miasta. Trafia do opuszczonej włoskiej restauracji, która okazuje się jego miejscem narodzin. Spotyka tam swoją biologiczną matkę i rodzinę dzikich kotów. Scena pożegnania z matką wyciska łzy nawet u dorosłych. Garfield in the Rough, nagrodzony Emmy. John zabiera zwierzaki na kemping, by poczuć naturę. Wakacje zmieniają się w thriller, gdy z lokalnego zoo ucieka duży, niebezpieczny kot. Mamy tu świetny kontrast. Garfield, który nienawidzi ruszać się z fotela, musi stanąć do walki z drapieżnikiem, by chronić swoje rodziny. Garfield's Halloween Adventure, nagrodzone Emmy. Absolutny kult. Prawdopodobnie najlepiej zapamiętany specjał. Garfield i Odie przebierają się za piratów, by zbierać cukierki, ale trafiają na wyspę nawiedzoną przez duchy prawdziwych piratów. Klimat jest gęsty, mroczny, a animacja duchów była autentycznie przerażająca dla dzieci. Do dziś pozycja obowiązkowa na Halloween. Garfield in Paradise, egzotyczna wycieczka na Hawaje. Mamy tu plemię tubylców, wulkan grożący erupcją i magiczny samochód z pięćdziesiątego siódmego. Jest to specjał lżejszy, bardziej przygodowy, z fajnym klimatem rock'n'rolla z lat pięćdziesiątych. Garfield Goes Hollywood, satyra na show biznes.
Garfield i Odie biorą udział w konkursie Pet Search, parodia Star Search. Gdy są o krok od wygranej i wielkiej sławy, Garfield uświadamia sobie, że bycie gwiazdą oznacza rezygnację z domowych obiadów i drzemek. Wraca do domu, bo lazania jest ważniejsza niż Hollywood. A Garfield Christmas, drugie obok Halloween arcydzieło. John zabiera zwierzaki na farmę do swojej rodziny. Poznajemy jego surową babcię. Najważniejszy moment? Garfield znajduje stare listy miłosne nieżyjącego dziadka i daje je babci w prezencie. Widok babci głaszczącej kota ze łzami w oczach to moment, w którym Garfield pokazał, że ma duszę. Garfield His Nine Lives. Najdziwniejsza i najbardziej odważna produkcja. To antologia dziewięciu krótkich historii, każda w innym stylu graficznym. Mamy tu kota jaskiniowego, kota w świecie czarno-białego noir, a nawet kota laboratoryjnego, który jest eksperymentem wojskowym. Ten ostatni segment był narysowany realistycznie i był tak mroczny, że dzieci miały po nim koszmary. Garfield's Babe and Bullets, nagrodzone Emmy. Genialna parodia kina noir. Garfield wyobraża sobie, że jest prywatnym detektywem Samem Spadem. Całość utrzymana w mrocznej, deszczowej stylistyce z genialną muzyką bluesową. Wybitny klimat, który docenia się dopiero jako dorosły. Garfield's Thanksgiving. John ma randkę z Liz, a Garfield zostaje zmuszony do przejścia na dietę w Dzień Dziękczynienia. Klasyczna komedia pomyłek z jedzeniem w tle, pokazująca desperację głodnego kota. Garfield's Feline Fantasies, specjał w całości oparty na wyobraźni Garfielda. Humor staje się tu już nieco bardziej abstrakcyjny i surrealistyczny. Widać tu powoli zmęczenie materiału. Formuła zaczyna się wyczerpywać. Garfield Gets a Life, ostatni specjał. John i Garfield próbują zmienić swoje życie, zapisać się na kursy, znaleźć dziewczynę. Smutny, ale realistyczny koniec ery specjali. Pokazuje, że nawet w świecie komiksu czasami trzeba coś zmienić. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym Garfield był już za duży, by pojawiać się w telewizji tylko raz w roku. Stacja C B S potrzebowała hitu, który zdominuje legendarne pasmo Saturday Morning Cartoons, Garfield i Przyjaciele. To nie była kolejna tania kreskówka. To była produkcja premium, która trwała aż siedem sezonów, czyli sto dwadzieścia jeden odcinków. Ale o jej sukcesie zdecydowały trzy kluczowe czynniki, które musimy przeanalizować. Punkt pierwszy. Architektura odcinka i quickies. Twórcy wiedzieli, że Garfield jest postacią statyczną. Jego humor opiera się na puencie, a nie na akcji. Rozciągnięcie tego do trzydziestu minut byłoby nudne, dlatego stworzono unikalną strukturę. Segment A, historia o Garfieldzie, około siedem minut. Segment B, Farma Orsona. Czym była Farma Orsona? Była adaptacją innej, mniej znanej serii komiksowej Davisa. Opowiadała o zwierzętach gospodarskich, oczytanej śwince Orsonie, tchórzliwym kaczorze Wade z kołem ratunkowym i narcyzowatym kogucie Roju. Choć wielu z nas czekało tylko na kota, Farma Orsona była scenariuszowo świetna, pełna ciepłego humoru i absurdalnych problemów. Segment C, druga historia o Garfieldzie. Pomiędzy tymi historiami wplatano tak zwane quickies, trzydziestosekundowe gagi oparte bezpośrednio na paskach komiksowych z gazet. Dzięki temu tempo było zabójcze, a dzieci nie miały czasu się nudzić. Punkt drugi, głosy, które stworzyły legendę. Obsada dubbingowa tego serialu to Dream Team tamtych czasów. Lorenzo Music, Garfield. To on był duszą serialu. Jego niski, senny, wręcz depresyjny głos sprawiał, że Garfield brzmiał jak zmęczony życiem czterdziestolatek. Tom Hughes jako John Arbuckle nadał Johnowi ten specyficzny, nerwowy i lekko piskliwy ton wiecznego nieudacznika. Greg Berger jako Odie, człowiek, który potrafił wyrazić sto emocji samym szczekaniem i dyszeniem. Punkt trzeci. Scenariuszowy majstersztyk. Mark Evanier i metahumor. Najważniejszą postacią za kulisami był scenarzysta Mark. To on wprowadził do kreskówki dla dzieci poziom humoru, który wcześniej zarezerwowany był dla Monty Pythona. Garfield w tym serialu miał pełną świadomość bycia postacią animowaną. Rudy kot regularnie podchodził do ekranu, pukał w szybę telewizora i obrażał widzów. W wielu odcinkach Garfield kłócił się z lektorem zapowiadającym show, a nawet strajkował przeciwko scenarzystom, odmawiając zagrania w głupim odcinku. Buddy Bears, czyli kumple misie, genialna satyra na ówczesną cenzurę i edukacyjne bajki. Misie były przesadnie miłe, śpiewały atonalne piosenki i zawsze zgadzały się ze wszystkimi. Garfield ich nienawidził, tak jak starsi widzowie nienawidzili moralizatorskich kreskówek. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym wciąż był hitem. Dlaczego więc go anulowano? Decyzja była czysto finansowa. Programy w syndykacji, czyli powtórki, stawały się bardziej opłacalne niż produkcja nowych odcinków. C B S i Post Incorporated uznały, że mają już wystarczającą bibliotekę, czyli sto dwadzieścia jeden epizodów, by zarabiać na powtórkach w nieskończoność. Kreskówka nie umarła. Przeszła na emeryturę, by zarabiać pasywnie. Dokładnie tak, jak chciałby tego Garfield. Po aż całej dekadzie, w której Garfield żył tylko na piórnikach i powtórkach, upomniało się o niego Hollywood. Studio twentieth Century Fox uznało, że technologia C G I dojrzała na tyle, by przenieść kota do świata rzeczywistego. Tak powstał dyptyk filmowy, który dla purystów jest zbrodnią na ikonie, a dla księgowych dowodem na to, że marka sprzeda wszystko. Garfield The Movie z dwa tysiące czwartego, Studium Pomyłki. Produkcja tego filmu to chaos. Reżyser Peter Hewitt miał za zadanie zrobić film familijny, który sprzeda zabawki i jedzenie. Było tam partnerstwo z fast foodami. Ale najważniejsza jest tu kwestia Billa Murraya. To nie jest tylko anegdota, tylko dowód na to, jak bardzo ten projekt był tylko produktem. Murray w wywiadzie dla G Q i podczas Reddit A M A przyznał, że tak naprawdę przeczytał tylko kilka pierwszych stron scenariusza. Zobaczył nazwisko Joel Cohen na okładce. Jego mózg błyskawicznie skojarzył je z Joelem Coenem, jednym z braci Coen, twórców oscarowego Fargo, czy to nie jest kraj dla starych ludzi. Pomyślał, oni są geniuszami, wchodzę w to w ciemno. W rzeczywistości autorem był Joel Cohen, scenarzysta Toy Story, ale też Fałszywej Dwunastki i Małolatów na obozie. Murray nagrał swoje kwestie w jeden dzień w studiu w Nowym Jorku, klnąc pod nosem na jakość dialogów. Próbował je ratować improwizacją, ale jak sam przyznał, nie da się wypolerować gówna. Dlaczego ten film tak bardzo boli fanów? No bo film całkowicie wykastrował charakter Garfielda. Komiksowy Garfield nie rusza się z fotela. Filmowy Garfield tańczy breakdance, śpiewa piosenki Black Eyed Peas i trzęsie tyłkiem do kamery. To była desperacka próba bycia cool dla dzieciaków z ery M T V.
W filmie Garfield jest autentycznie zazdrosny i okrutny, co bezpośrednio prowadzi do ucieczki psa. W komiksie jego złośliwość była powierzchowna, a tutaj stał się antypatyczny. Mimo miażdżących recenzji czternaście procent na Rotten Tomatoes i opinie typu film bez duszy, zarobił dwieście milionów dolarów przy budżecie około pięćdziesięciu. Marka Garfield była silniejsza niż jakość filmu. Garfield A Tale of Two Kitties dwa tysiące szósty, gwóźdź do trumny. Sukces finansowy jedynki sprawił, że sequel był nieunikniony. Fox chciało więcej pieniędzy. Dwa lata później do kin trafił Garfield dwa. W oryginale to gra słów A Tale of Two Kitties, nawiązanie do opowieści o dwóch miastach Dickensa. Tym razem John Arbuckle jedzie do Londynu, by oświadczyć się Liz. Garfield i Odie przemycają się w jego bagażu. Na miejscu dochodzi do klasycznej pomyłki. Garfield zostaje wzięty za Prince'a, królewskiego kota, który właśnie odziedziczył zamek. W obsadzie obok znudzonego Billa Murraya pojawiły się brytyjskie legendy. Tim Curry, głos Prince'a, który jest jedynym jasnym punktem filmu, nadając królewskiemu kotu szlachecki, brytyjski akcent. Billy Connolly jako Dargis, główny złoczyńca, który chce pozbyć się kota, aby przejąć jego majątek. Jego rola polegała głównie na byciu gryzionym w krocze przez zwierzęta. Dlaczego ten film był gorszy od pierwszego? Jeśli pierwszy film był pomyłką, drugi był katastrofą. Twórcy poszli o krok dalej w animacji pysków zwierząt. O ile Garfield był całkowicie C G I, tak inne zwierzęta na farmie, gęsi, krowy, psy, były prawdziwe, ale miały cyfrowo animowane usta. Wyglądało to groteskowo i nienaturalnie, wywołując u widzów dyskomfort. Film był zbiorem najbardziej wyświechtanych klisz filmowych. Zamiana ról, źli spadkobiercy, slapstickowe pościgi w zamku. Garfield stracił resztki swojej osobowości. W jednej ze scen piecze lasagne w kuchni razem z innymi zwierzętami, tańcząc w rytm muzyki. To zaprzeczenie wszystkiego, co stworzył Jim Davis. Właśnie dlatego krytycy nie mieli litości. Na Rotten Tomatoes wynik to katastrofalne dwanaście procent. Film tak leniwy jak jego bohater. To osiemdziesiąt minut tortur dla każdego powyżej piątego roku życia. Billy Connolly zasługuje na odszkodowanie za udział w tym czymś. Na box office film zarobił sto czterdzieści trzy miliony dolarów przy budżecie około sześćdziesięciu. To wciąż zysk, ale spadek względem pierwszej części był drastyczny, zwłaszcza w U S A, gdzie film zarobił zaledwie dwadzieścia osiem milionów, co było niejako klapą. Garfield dwa zabił kinową franczyzę. Fox zrozumiał, że publiczność w U S A ma dość. Planowana trzecia część została skasowana. Studio uznało, że marka Garfield w kinie stała się toksyczna i kojarzy się z tandetą. Kot został zesłany do czyśćca, czyli produkcji prosto na D V D, gdzie budżety są małe, a wymagania jeszcze mniejsze. To był koniec marzeń o Garfieldzie jako gwiazdorze Hollywood. Po rozczarowaniu Hollywoodem Jim Davis podjął decyzję. Paws Incorporated przejęło pełną kontrolę produkcyjną, uniezależniając się od wielkich studiów. Brzmi jak powrót do korzeni? Niestety to był początek ery, którą fani nazywają erą taniego plastiku. W tej dekadzie Garfield stracił swoją tożsamość kota domowego i stał się generycznym bohaterem przygodowym. Trylogia Direct to D V D.
W latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dziewiątego wydano trzy filmy pełnometrażowe, które omijały kina. Były produkowane budżetowo, co widać w każdej klatce. Garfield Gets Real, koncept był w teorii ambitny. Garfield wychodzi ze świata komiksu do świata prawdziwego. Problem leżał jednak w wykonaniu. Świat prawdziwy też był animowany, ale w innym, realistycznym stylu. Efekt był przerażający. Postacie nie miały cieniowania, inne oczy były martwe, a futro wyglądało jak plastik. To klasyczny przykład Doliny Niesamowitości, gdzie postacie wyglądały na tyle ludzko, by wywołać dyskomfort. Garfield's Fun Fest, film o konkursie talentów. Fabularnie pusty, służący tylko jako pretekst do serii slapstickowych gagów. Garfield's Pet Force, w tym filmie Garfield, Odie, Nermal oraz Arlene zostają wessani do alternatywnego wymiaru i zamieniają się w superbohaterów w obcisłych strojach ze spandexu. Musimy się tu zatrzymać. Postać zdefiniowana przez lenistwo, obżarstwo i unikanie wysiłku zostaje napakowanym mięśniakiem strzelającym laserami i walczącym wręcz. To kompletne zaprzeczenie D N A tej postaci. The Garfield Show, francuski eksperyment. Równolegle powstał serial telewizyjny będący koprodukcją z francuskim studiem Dargaud Media. I to jest najbardziej fascynujący przypadek w historii marki. Co się udało? Głos. W oryginalnej wersji powrót Franka Welkera, legendy dubbingu głosu Freda ze Scooby-Doo. Frank wykonał tytaniczną pracę, idealnie naśladując zmarłego Lorenzo Musica. Co poszło nie tak? W zasadzie wszystko inne. Kreskówka całkowicie zerwała z konwencją sitcomu o życiu codziennym. Scenarzyści uznali, że jedzenie lasagne jest zbyt nudne dla współczesnych dzieci, target prawdopodobnie cztery do siedmiu lat. Wprowadzono więc elementy sci-fi i fantasy na skalę masową. Inwazja kosmicznych lasagne, podróże w czasie, gadające przedmioty, czy wątek Lymana, w którym twórcy zrobili z niego obrońcę dzikiej przyrody w Australii, który udaje potwora, by straszyć kłusowników. Zmiana narracji, Garfield mówi ustami. To techniczny detal, który zmienia wszystko. W komiksie i starych kreskówkach Garfield myślał. Jego kwestie były w dymkach myślowych lub z offu. Inne zwierzęta go rozumiały, ale ludzie nie. W The Garfield Show zwierzęta ruszają ustami. To odziera postać z jej specyficznego, wewnętrznego monologu. Garfield przestał być cynicznym obserwatorem komentującym rzeczywistość z boku. Mimo krytyki fanów, serial był gigantycznym sukcesem komercyjnym. Pięć sezonów, sto siedem odcinków. Wychował pokolenie, które myśli, że Garfield to kot walczący z kosmitami. To był moment, w którym marka ostatecznie porzuciła dorosłego widza i w zasadzie własną pierwotną tożsamość. Garfield Originals, ciche pożegnanie z dwa D. Zanim zamkniemy ten rozdział, musimy wspomnieć o zapomnianym epilogu. W dwa tysiące dziewiętnastym, dosłownie na chwilę przed sprzedażą Imperium, Paws Incorporated wypuściło serię krótkometrażówek Garfield Originals. Był to projekt radykalnie inny od wszystkiego, co robiono przez ostatnie dwadzieścia lat. Zrezygnowano z taniego trzy D na rzecz bardzo czystej, wektorowej animacji dwa D, która wyglądała jak ożywiony pasek komiksowy. Odcinki były krótkie, bo około trzy minuty, często pozbawione dialogów, oparte na czystym slapsticku i gagach wizualnych. W zamierzeniu miał to być powrót do korzeni. Artystycznie wyglądało to naprawdę dobrze, przypominając fanom, że Garfield najlepiej czuje się w dwóch wymiarach. Jednak dystrybucja zawiodła. Serial trafił na niszowe platformy i przeszedł w zasadzie bez echa. Był to swoisty Łabędzi śpiew niezależnego Garfielda. Ostatnia, cicha próba zrobienia czegoś klasycznego, zanim korporacyjna machina Viacomu przejęła stery i ponownie wrzuciła kota w świat drogiego C G I. Przez czterdzieści jeden lat, od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego do dwa tysiące dziewiętnastego, Garfield był ewenementem. Był globalną marką kontrolowaną przez jednego człowieka. Ale w dobie wojen streamingowych treści stały się najcenniejszą walutą. W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego nastąpił koniec pewnej epoki. Koncern Viacom, właściciel Nickelodeon, M T V czy Paramount, położył na stole kwotę, której się nie odmawia, szacowana na setki milionów dolarów. Tym samym wykupił Paws Incorporated w całości. Jim Davis sprzedał swoje dziecko. Został konsultantem, ale faktyczna władza przeszła w ręce korporacji z Nowego Jorku. Pierwszym owocem tej nowej ery był film kinowy z dwa tysiące dwudziestego czwartego, The Garfield Movie. Nie jest to po prostu kolejny film. To całkowity reboot postaci dostosowany do wymogów algorytmów. Decyzja o castingu była czysto biznesowa. Zamiast zatrudnić profesjonalnego aktora głosowego jak Frank Welker, wzięto twarz z plakatu. Chris Pratt stał się głosem kota. Problem? Pratt nie jest aktorem charakterystycznym. Nie próbował modulować głosu, ani nie próbował naśladować Lawrence'a. Jego Garfield brzmi jak zwykły, energiczny facet z Ameryki. To było zerwanie z czterdziestoletnią tradycją. Głos Garfielda zawsze był niski, powolny czy zmęczony życiem. Głos Pratta jest szybki, wysoki i pełen entuzjazmu. To zmiana psychologii postaci poprzez dźwięk. Retcon fabularny, postać Vika. Film wprowadza postać Vika, ojca Garfielda. Jest to tak zwany retcon, czyli zmiana w kanonie. W specjałach z lat osiemdziesiątych widzieliśmy matkę Garfielda, ale o ojcu nie było mowy. W nowym filmie Vic to szorstki kot z ulicy, złodziejaszek i twardziel, który porzucił syna dla jego dobra. Cała fabuła opiera się na naprawianiu relacji ojciec-syn. Dlaczego to problem? Bo Garfield nie potrzebuje daddy issues. Garfield to postać, która ma w nosie relacje rodzinne. Wpychanie go w schemat wzruszającego filmu Pixara o rodzinie odbiera mu jego unikalny, cyniczny charakter. Zmiana gatunkowa, Garfield Mission Impossible. Najważniejsza jest jednak zmiana gatunku. The Garfield Movie to film akcji. Komiksowy Garfield spędza dziewięćdziesiąt procent czasu śpiąc. Filmowy Garfield zostaje porwany przez gang, musi dokonać napadu na silnie strzeżoną mleczarnię, skacze po pociągach pędzących z pełną prędkością, unika dronów bojowych i systemów zabezpieczeń, jest wystrzeliwany z katapulty. To film zrobiony dla pokolenia TikToka. Twórcy uznali, że współczesne dziecko nie wytrzyma dziewięćdziesiąt minut filmu o kocie, który je lasagne i narzeka. Musi być wybuch, musi być pościg, musi być montaż w rytm muzyki pop. Baby Garfield, wirusowy marketing. Warto też wspomnieć o wstępie filmu. Widzimy tam Garfielda jako małego kotka z wielkimi oczami. To oczywista, cyniczna próba stworzenia własnego Baby Yody. No oczywiście do sprzedaży pluszaków. I to zadziałało. Internet zalały memy z małym Garfieldem na długo przed premierą. Nowy Garfield jest produktem perfekcyjnym. Jest ładny, animacja Sony Pictures, jest dynamiczny i ma gwiazdorską obsadę. Ale w tym procesie usunięto z niego wszystko, co czyniło go Garfieldem. To generyczna animacja o zwierzętach, w którą po prostu wklejono pomarańczowego kota. To ostateczny triumf produktu nad treścią. Patrząc na pięćdziesiąt lat historii tego kota, widać jedną prawidłowość. Garfield zawsze był lustrem swoich czasów. W latach osiemdziesiątych Był sarkastyczny i powolny. W latach dwutysięcznych był plastikowy, a dziś jest szybki i nastawiony na akcję. Jim Davis osiągnął swój cel. Stworzył markę, która go przeżyje. Stworzył ikonę, która zarabia miliardy. Ale dla wielu z nas prawdziwy Garfield to ten z lat dziewięćdziesiątych. Nie ten, który skakał po pociągach, tylko siedział w fotelu, jadł lasagne i mówił nam, że to okej, że nienawidzimy poniedziałków. I chyba z tym przesłaniem was zostawię. Elo!